Siemka. Tak zupełnie na luzie wszedłem na kanał, żeby troszeczkę Wam powiedzieć, jak w tym momencie, na jakim etapie jesteśmy, jeżeli chodzi o budowanie projektu. Projekt BukiCoin, o którym już Wam mówiłem w poprzednich odcinkach. Jesteśmy na bardzo fajnej drodze, zaawansowanej drodze, gdzie poczynamy już pierwsze działania. No, tak to ogólnie powiedziałem. Natomiast troszeczkę Wam przybliżę. Mianowicie wczoraj rozmawiałem z przyjacielem. No i przyjaciel do mnie mówi, że Grzechu, ty i tak bierzesz na głowę sobie niezwykle wielką odpowiedzialność. Że samo zarządzanie 5 osobami w firmie, gdzieś tam jako menadżer, to już jest skomplikowana rzecz i już wymaga wielu wyrzeczeń. A tu mamy do czynienia z kilkadziesiąt osób jest w projekcie. Nie ma 200, ale to wynika głównie stąd, że są osoby, które po prostu wzięły większą liczbę projektu BukiCoin i w związku z tym ta lista została zamknięta. Ale o tym za chwilę Wam powiem. Wy też musicie zrozumieć, że ja nie tylko, że tak powiem, no, ja nauczyłem się żyć na stresie, na tym, że jest duże, duże zorganizowanie osób, duże zorganizowanie całego projektu, tu wchodzą w grę duże pieniądze, tu jest olbrzymia logistyka. To wymaga tego, że każdy musi gdzieś tam poświęcić swój czas. Mój czas jest tutaj po prostu przerypany, bo od rana do wieczora pracuję non-stop na telefonie. Właściwie to telefon cały czas, jeden po drugim. I tu wysłać umowę, tam przeprowadzić rozmowę, tu odpowiedzieć na pytania, tutaj przychodzą maile. No ale ja nie chcę wam pluć o swojej pracy, bo ja się do tego przyzwyczaiłem i ja lubię tak żyć. Lubię żyć pod dużym napięciem. Te duże napięcie daje mi taką adrenalinę do tego, by coś robić, by działać. Ja zawsze byłem taką osobą, by po prostu iść wyżej i wyżej i wyżej. Tak jak wam opowiadałem, że cel projektu BukiCoin jest dalekosiężny. To nie jest tylko zarabianie tych 2,2%, bo to jest 22% wartość oczekiwana, ale inwestujemy 10% kapitału, a więc kapitał się zwiększa o 2,2%. To nie chodzi tylko o te procenty.
To wiadomo, że logistycznie nie jest realne, byśmy tam robili nie wiadomo jakie miliony, tak? Więc nie oczekujcie tego, że ktoś włoży 5 koła i z tych 5 koła zrobi milion. Dlaczego? No dlatego, że po prostu ograniczone są możliwości na buchmacherach, jeżeli chodzi o stawki, o przyjmowanie zakładów. Wszyscy to wiedzą. Wy też, jak oglądacie kanał, jak troszeczkę gracie na buchmacherce, wiecie, że jak zaniesiecie walizkę pieniędzy, to wam buchmacher nie przyjmie tej walizki pieniędzy, więc też i 10 walizek pieniędzy nam nie wypłaci. To jest oczywiste. Mam to, co mi się udało zbudować. Całe życie inwestowałem w to, żeby budować kapitał ludzki, żeby budować kapitał umysłowy, żeby przede wszystkim umiejętnie zarządzać czasem, tak by te wszystkie trzy rzeczy dawały mi wymierne korzyści. I nie mówię tu o korzyściach finansowych, mówię tu o dużo, dużo większych korzyściach niż korzyści finansowe, bo korzyści finansowe to jak ktoś się skupia i myśli, że celem w życiu są pieniądze, no to generalnie nigdy pieniędzy nie miał. O tak powiem, bo każdy, kto zarobił w życiu pieniądze, to wie o tym, że pieniądze to jest tylko taki środek po prostu płatniczy, nic więcej. Natomiast naprawdę mam w głowie wielką ideę, wielką ideę, którą mogę zrealizować też między innymi dzięki Wam, dzięki temu kapitałowi ludzkiemu, który w tym momencie buduję. Buduję swoją markę, buduję ten kapitał ludzki pod tytułem zespołu ludzi, z którymi po prostu będę mocno związany, już nie tylko finansowo, ale przede wszystkim będę mocno związany w działaniach i to będzie miało na celu wyjście na rynek buchmacherski. Mam w głowie naprawdę przefantastyczny projekt, dalszy niż ten BukiCoin. BukiCoin jest tylko formą zbudowania tego zespołu, zgrupowania się po prostu w tym projekcie, tak by no, wy przy tym zarobicie, ja przy tym tak naprawdę zyskam ten kapitał ludzki, tą popularność i tą markę, ale nie tylko. Bo oczywiście też jest to też projekt reklamowy i nie będę tutaj ukrywał, że też celem jest to, by zachęcić Was, by się uczyć, by przyjść na szkolenie. I tu już dzisiaj nagram filmik, który no nie będę wrzucał jednocześnie, bo to wiadomo jak to tam jest, żeby nie było w jednym odcinku iluś tam tematów, ale w najbliższych dniach wrzucam Wam filmik na temat otwarcia szkoleń, ponieważ zapisy ruszają. I oficjalnie ruszają dzisiaj. Natomiast ja jestem tak zajęty projektem PBC, że muszę po prostu tutaj no, zająć się przede wszystkim ludźmi. Jeszcze kilkadziesiąt osób czeka wciąż na telefon. Wysłane są maile do mnie, asystentka mi cały czas przekazuje, że niektóre osoby po prostu do tej pory nie otrzymały ode mnie telefonu. I staram się to wszystko ogarnąć tak, żeby wyrobić się z czasem. Natomiast nic na siłę i bez pośpiechu. Ja generalnie już projekt BukiCoin, jeżeli chodzi o możliwość zapisu, zamknąłem, więc generalnie nikogo nie namawiam, żeby po prostu kolejne osoby się dołączały do projektu, bo my musimy już wystartować. Oficjalnie mieliśmy dzisiaj wystartować z projektem i na dzisiaj są przewidziane dostępy do naszej zamkniętej grupy, gdzie w niedzielę, najbliższą niedzielę, czyli pojutrze, 17 listopada, organizuję zebranie. Pierwsze zebranie, na którym przedstawię cały plan od A do Z, co będziemy robić w projekcie BukiCoin, jak to będzie prosperowało, na czym to będzie polegało i tam będzie najwięcej informacji. Także to oczywiście jest zebranie zamknięte dla osób, które są w projekcie. Dla Was będą informacje ogólne, jak idzie projekt, tak żebyście kibicowali nam, żebyście po prostu też mogli spojrzeć, że są rzeczy, są idee, które da się realizować. Ja mam pewne doświadczenia, więc wiem, że to wyjdzie. Mam zespół ludzi doświadczonych, więc mam opanowaną logistykę. Mam tutaj, że tak powiem, olbrzymią wiedzę, może tak nieskromnie powiem, matematyczną, że potrafię widzieć value, potrafię widzieć błędy w ofertach buchmacherskich, potrafię to przeliczyć i potrafię to po prostu przekuć na hajs. Całe życie to robiłem, więc teraz też sobie poradzę, mimo że to jest olbrzymie wyzwanie, mimo że wielu z Was nie rozumie tego, że jak to nie jesteście najważniejsi i ja nie mam czasu do kogoś zadzwonić. To nie wynika ze złych chęci moich, to wynika stąd, że gospodaruję czas tak, jak potrafię, żeby wszystko wypaliło. I najważniejsze jest tak naprawdę sam cel projektu, a komu się uda być, komu się udało wstąpić do projektu, temu się udało i potem, że tak powiem, poznacie te osoby, poznacie je na kanale. Postaram się Postaram się wam przedstawić parę osób, tak żeby nagrać jakieś wywiady, żebyście zobaczyli, jak to wszystko fajnie funkcjonuje. Ale naprawdę budujemy coś zajebistego i trzymajcie kciuki za powodzenie. A wszystkim tym hejterom albo tym, którzy piszą komentarze, że to jest piramida finansowa i tak dalej, zapraszam, niech tam wpadną jakieś, ktoś mnie straszy kontrolą. W ogóle mam różnego rodzaju groźby. To jest normalne, popularność ma swoich wrogów. Ja się już do tego przyzwyczaiłem. Na samym początku tego nie rozumiałem, dlaczego ktoś, komu nigdy w życiu nic nie zrobiłem i nigdy w życiu na oczy gościa nie widziałem, pisze mi komentarze grożące, że mi zrobi krzywdę jakąś i tak dalej. Ja się zastanawiałem nad tym, dlaczego, skąd to wynika. Po prostu ludzie są różni. Niektórzy po prostu nie mają co robić w życiu. Przyzwyczaiłem się do tego. Popularność ma swoich wrogów i tak musi być i tyle. Też rozumiem obawy, no bo to jest normalne, że to co ja wielokrotnie na wykładach swoich was przestrzegałem, że nie ma łatwych pieniędzy i że generalnie większość instytucji finansowych jest stworzona po to, żeby was wydymać, tak? No i generalnie jest taka prawda i teraz Buki wychodzi i mówi, że daje wam propozycję uczestnictwa w projekcie, w którym zarobicie biernie w dodatku, tak? No to kurde, no to coś tu jest nie tak. No Buki mówi, że wszyscy chcą nas wydymać, a Buki chce nam dać pieniądze. No tak, przedstawiłem wam wyraźnie jaki cel. Kto nie rozumie, to jego problem. Mój cel jest jasny. Chcę zbudować społeczność. Oczywiście wokół mojej osoby, tak? To ja jestem tutaj głową tego wszystkiego, ja wszystko odpowiadam. Ja mam najwięcej do stracenia, bo straciłbym medialnie, wśród was straciłbym cały tak naprawdę potencjał, jakim jest kanał, który budowałem, no 4 lata już jest kanał, tak? Więc no, mam do stracenia bardzo dużo za teoretycznie jakieś tam śmieszne pieniądze, tak? Więc śmieszne jest to, kiedy ktoś mnie oskarża, że tutaj robię piramidę finansową, gdzie nawet nagrałem odcinek i wytłumaczyłem, jaka jest definicja piramidy finansowej. To nikt nikogo nie namawia, żeby przysyłał kolejne osoby i że z kolejnych wpłat mają być zyski dla tych osób i tak dalej. To jest śmieszne, bo niczego takiego nie ma. Zresztą to jest... Każdy o tym wie, kto przystępuje i każdy ma swój łeb na karku i widzi to wszystko. Można ze mną porozmawiać, ja daję do siebie kontakt normalnie. No ale jak ktoś ani się nie pokaże z twarzy, ani z imienia, nazwiska, tylko potrafi coś napisać i postraszyć, pogrozić, No to nie jest mój problem, tak? Mniejsza o to. Kibicujcie, naprawdę powiem wam, że jeszcze 3 tygodnie temu byłem mniejszym optymistą niż jestem teraz. Bo teraz to się naprawdę bardzo fajnie składa. Im dalej jesteśmy w budowaniu tego projektu, tym jest lepiej. Ja wiem, że mówię tak enigmatycznie, ale nie mogę wam zdradzić patentu, na czym dokładnie polega sam patent. Natomiast no, osoby, które są w projekcie, wiedzą, o co chodzi, mają pełną świadomość tego, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko funkcjonuje. I to chyba jest najważniejsze, tak? A was proszę o kibicowanie i wam generalnie będę przedstawiał już same efekty. Także czekajcie na pozytywne efekty. No i do zobaczenia. A i pamiętajcie, że szkolenia otwieram, ale to w następnym odcinku dowiecie się na temat szkoleń. Pozdro.